Znajdujesz się na kanale, na którym skupiam się promować zdrowy styl życia i pokazuję też, co ja robię. Wiadomo, że na każdego może działać też co innego i różne produkty mogą być dla każdego zdrowe, jak i niezdrowe i dawka też ma znaczenie. Witam cię, siemanko, z tej strony Damian. Zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Jest to zwiastun, najnowszy zwiastun na moim kanale, nagrywany 2 marca 2025. Jest to też pierwszy dzień redukcji, w którym to w 2025 roku będę robił redukcję. Będę ją też dokumentował w takich krótkich filmach, żeby przedstawić Wam na żywo w postaci wideo, jak sylwetka wygląda, jak się będzie zmieniać. Taką pracę wykonałem na przestrzeni lat, zaczynając wszystko w 2019 roku. W tym filmie też Wam pokażę inne zdjęcia, żeby to bardziej zobrazować. I jeżeli jesteś osobą taką, która chce zrobić coś sama, chcesz, masz z tego satysfakcję, chcesz wypracować zdrową dietę, zdrowe odżywianie, zdrowy styl życia, żeby najpierw zmienić sylwetkę, ale później, żeby ją utrzymać, no to ten kanał oczywiście jest dla Ciebie i jak najbardziej teraz w tym momencie powinieneś, powinnaś zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. A czy zostanie ta subskrypcja przez Ciebie, no to zdecydujesz na koniec tego filmu lub być może inne filmy oglądniesz i zdecydujesz, że jednak nie warto subskrybować. Jeszcze tutaj taka informacja, że jestem samoukiem, nie mam zamiaru leczyć żadnej osoby. Jeżeli suplementacja jakaś ma być, to ja też Wam doradzam, że dobieracie suplementację na podstawie badań, które robicie w laboratorium i później po konsultacji z lekarzem czy z osobą, która ma takie kwalifikacje, dobiera Wam suplementację. Ja tutaj nie mam zamiaru i zawsze jak kiedyś gdzieś mówię o swoich suplementach, to jest moja decyzja, że ja to suplementuję i róbcie to rozsądnie, nie słuchajcie nikogo w internecie, żeby brać jakieś substancje, czy to suplementy, czy jakieś inne substancje, bo pomogą Wam schudnąć, czy zbudować masę mięśniową, bo możecie sobie zaszkodzić. I zawsze zbadajcie, nawet sami na własną rękę, poszukajcie w internecie informacji, czy coś jest dla Was tylko i wyłącznie pozytywne, czy też może przynieść jakieś skutki uboczne. Także tutaj tą prezentację macie widoczną. A teraz przechodzimy na główną stronę mojego kanału, bo jeżeli pod tym filmem klikniecie w nazwę kanału Damian Walczak dw7, to wylądujecie na głównej stronie kanału. Ten zwiastun już nie będzie, będzie nowy zwiastun, który właśnie teraz nagrywam, to będzie ten film tutaj. Jeżeli będę robił live'a, to macie tu live'a.
Co jest najważniejsze na kanale? Dla każdej osoby, która cokolwiek chce osiągnąć, no to zakładka playlist. Przechodzicie sobie w tą zakładkę w playlisty i lecicie od najstarszych playlist. To są takie shorty motywacyjne, które mogą dla kogoś robić jakieś wrażenie, tak? Tu na dole. Ale jeżeli chcecie już odchudzać się, to możecie oglądać pierwszą moją playlistę odnośnie odchudzania. Co ja tutaj zrobiłem? Tam są różne też informacje takie ogólne, przydatne na skutek mojego doświadczenia. Na początku, wiadomo, przyswoiłem sobie wiedzę w 2019 roku, zrobiłem pierwszą redukcję. Ja zacząłem kanał prowadzić od 3 maja 2021 roku, tu dokładnie film, mam tą datę zapisaną. I na skutek właśnie przepracowanych już powiedzmy 2 lat, bo ja w maju 2019 zrobiłem pierwszą redukcję, zacząłem tą pierwszą redukcję w oparciu o przyswojenie wiedzy jeszcze wcześniej i zacząłem robić, po 2 latach zacząłem robić kanał, żeby takim osobom jak ja, które mają motywację, lubią coś same osiągnąć, pomóc bez, można powiedzieć, wydawania z twojej strony jakiejkolwiek złotówki, grosza, bo u mnie jest wiedza za darmo. Ty możesz podziękować mi i takie wsparcie finansowe zrobić w postaci donate'a, wspierania kanału, czy jakiejś darowizny na konto. Tak, takie są możliwości. Bo docelowo też jest gdzieś ten kanał, żebym ja być może nawet z tego kanału się utrzymywał, żeby móc jeszcze lepiej działać na tym kanale, żeby może nawet była to tylko i wyłącznie moja praca na tym kanale się skupiała, pod tym kątem, żebym utrzymał siebie, swoją rodzinę. Czy tak będzie? Nie wiem, ale takie są to, powiedzmy, duże oczekiwania. Czy się tak stanie? No to właśnie każdy widz musi tu swoją cegiełkę dołożyć i to nie muszą być duże kwoty. Ważne, żeby były systematyczne. To być może mój cel taki zarabiania, utrzymania się z tego kanału też się spełni. A jeszcze taka informacja, że w tym roku 20 lutego 2025, dokładnie po 3 latach i 9 miesiącach włączyło się zarabianie na kanale, także jakieś tam groszówki, codziennie groszówki zarabiam, może nawet ponad złotówkę codziennie jest zarobek, także nie ma tu kokosów, przynajmniej na początek. Teraz jeszcze Wam tutaj uświadomię, tak jakby każda playlista to tak jakby była pisana czy zrobiona konkretna książka, czy w oparciu o każdą playlistę mógłbym zrobić osobnego e-booka i go sprzedawać. Tylko że ja do końca nie chcę inwestować pieniądze I nie chcę też robić to płatne, dlatego że nie każdy to z tego skorzysta, z płatnego e-booka, czy to z książki. Bo jak ja kiedyś na przykład za nastolatka nie miałem też funduszy, żeby cokolwiek sobie kupywać, czy nawet suplementy, no to wiem, że w dzisiejszych czasach też są takie osoby. I ja chcę być, później ewentualnie mogę mieć i chcę właśnie takim osobom, które nie stać, ale są ambitne, są zmotywowane, mają cele, chcą o siebie zadbać, o swoje ciało i nie mają pieniędzy, żeby kupywać wiedzę, no to tą wiedzę macie u mnie za darmo na kanale. Tak samo jak i ta playlista, tak i ta playlista. Są dwie playlisty, ta jest nowsza, skupia się tutaj na przyswojeniu wiedzy odnośnie kalorii, można powiedzieć, z produktów stałych, jak i płynnych, pod kątem redukcji tkanki tłuszczowej, to co jest naszym najważniejszym celem. I tu musicie wiedzieć, że redukcja to ma polegać na zredukowaniu tkanki tłuszczowej, a pracowaniu nad zatrzymaniem czy utrzymaniem masy mięśniowej, jaką mamy, i też masy kostnej. Ale to takie są, można powiedzieć, wiedza taka na inny temat, żeby to dobrze omówić. Czy kiedyśkolwiek takie filmy nagram na live, mogę to opowiedzieć. Jeżeli wbijecie na live'a, zadacie pytanie, to mogę to utworzyć, bo żeby zacząć spalać też masę kostną, no to już trzeba być też na dużym deficycie kalorycznym, to już ciało zaczyna to i na różnym etapie to może występować u każdego człowieka, począwszy jak już wejdziecie na deficyt kaloryczny, będziecie na tym deficycie kalorycznym, żeby zrobić tą redukcję, odchudzanie, bo odchudzanie to redukujemy masę ciała, tak? Nieważne, czy spalamy tłuszcz, mięśnie, kości, czy nawet wody mniej gromadzi nasze ciało, to jest odchudzanie, bo waga spada. Ale jak chcemy zrobić redukcję tkanki tłuszczowej, no to skupiamy się właśnie na wypracowaniu deficytu kalorycznego, żeby spalał tkankę tłuszczową nasze ciało, ale pracujemy też spożyciem odpowiedniej ilości białka, czy też treningami, żeby zachować masę mięsną, którą już mamy, no i też, żeby nasze kości też nie były spalane przez nasze ciało. Na różnych etapach różnie to może ciało reagować. Tutaj mam takie też dla osób, które chcą trenować siłowo, to tutaj mam playlistę zrobioną ze swoich filmów, które też nagrywałem w którymś tam roku. Nagrywałem swoje treningi, później odpalałem ten film i oceniałem pozytywnie, negatywnie, czy wykonuję jakieś ćwiczenie dobrze, czy nie, czy widzę u siebie błędy. Oceniałem to, czy mam coś też do poprawy. Tu jest playlista hantle w treningu siłowym i już mając hantle w domu czy sztangielki, możecie pracować, ćwiczyć siłowo i tutaj trening dla każdego. Od razu odsyłam do playlisty, gdzie jest trening dla każdego.
O, trening dla każdego. To od razu macie tą playlistę idealną też. Tu są 3 filmy, ale jest jeden trening. Jak będzie zapytanie o te treningi więcej osób, to będę nagrywał kolejne treningi, żeby pozmieniać trochę tych ćwiczeń, żeby były te treningi nie stałe, tylko żebyście mieli takie 3, 4, może nawet 5 różnych treningów, żeby one nie były systematyczne, że wiesz, trenujesz co 2-3 dni i cały czas ten sam trening, cały czas to samo robisz, to jest takie monotonne. A jak masz zmienność treningową tych ćwiczeń, to jest lepiej dla ciebie. I teraz sobie bierzesz, oglądasz na przykład hantle w treningu siłowym, to jest na celu pokazania, wytłumaczenia, jak dane ćwiczenia należy wykonywać, a tu masz już cały trening taki przykładowy dla każdego, nieważne ile lat, kobieta, mężczyzna, odpowiedniej wagi bierzesz obciążenia hantelki, sztangielki, żeby wykonać 10-12 powtórzeń, najlepiej 10 powtórzeń i sobie wykonujesz ćwiczenia. Tam masz w tym filmie wszystko wytłumaczone. Tu zacząłem też playlistę odnośnie witamin, żeby robić, nie jest do końca też zrobiona. Tutaj taka pogadanka w plenerze, jak sobie idę i jakiś temat sobie wymyślałem i to tak gdzieś, czy to w aucie byłem, czy na spacerach, to sobie robiłem takie, nagrywałem filmy w celach motywacyjnych i też jakichś takich edukacyjnych. Tydzień życia, no to tydzień czasu liczyłem kalorie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. To może być też podobna playlista pomocna dla osób, które chcą odchudzać się i kontrolować swoje kalorie. Jeżeli chcecie właśnie liczyć kalorie, ja wszystko zaczynałem i zawsze robię z aplikacją Fitatu. To nie jest żadna reklama aplikacji Fitatu, też jakieś żadne sponsoring też nie jest, pieniędzy też żadnych nie otrzymałem od tej Fitatu. No ale zrobiłem playlistę, bo playlista ma być pomocna dla kogoś, a nie ja mam, a nie robię coś na skutek współpracy i wiecie, poniekąd mogę was oszukiwać, bo zarobiłem pieniądze, to muszę tak zrobić, żeby ktoś no, zapłacił mi, to ja robię pozytywną ocenę, żebyście wy też z tego no, skorzystali, a czy to będzie pozytywne dla was, czy nie, to już mnie to nie interesuje. Nie, ja działam tak, że Fitatu poznaj i zmień swoją dietę. To jest wszystko tutaj zrobione, żebyście mogli sobie zrobić odchudzanie, ale tutaj jeszcze macie drugą playlistę, gdzieś tutaj, nie, to jest całą playlistę. Jak klikniecie w każdej playliście na przykład, po przerwie wracam do nagrywania, a więc skończyliśmy chyba na tej aplikacji, na tej playliście odnośnie aplikacji Fitatu. Każda playlista, jeżeli sobie klikniecie tutaj, wyświetl całą playlistę, to wszystkie filmy Wam się pokażą, jakie możecie oglądać. Macie oczywiście tematy, o czym jest mowa w tych filmach i tu macie każdej playlisty opis. Jak klikniecie sobie więcej, to możecie napisać właśnie, jakim celem jest stworzenie tej playlisty ode mnie dla Was. Także ja nie będę omawiał więcej tych playlist, bo są na przykład przepisy potrawy. Tutaj pokazuję, co jem, co jadłem.
I różne przepisy też pokazywałem, też robiłem filmy z zakupów. Trening dla każdego to mówiłem, hantli, ławka regulowana, to też jest druga playlista podobna do tych hantli. Tu trzeba mieć jeszcze ławkę regulowaną, żeby wykonywać poszczególne ćwiczenia. Tutaj odnośnie playlista taka warzyw, jak i playlista odnośnie owoców, to live'y robiłem. Też chciałbym to kontynuować, bo to dopiero co zacząłem, 5 filmów z owoców, 2 filmy z warzyw. No tutaj odnośnie tej aplikacji Fitatu, tutaj trening siłowy, konkretna partia mięśniowa plus brzuch, także to też fajna, 12 filmów dla osób, które chcą no, umieścić swoją sylwetkę, czy po prostu dla zdrowia też potrenować, to zależy wszystko od celu. No musimy odpowiedni cel ułożyć, też mieć odpowiednio ułożony trening, tak? Tu redukcja tłuszczu, odchudzanie 2024, to co robiłem redukcję w tamtym roku, to też odnośnie liczenia kalorii, żeby Wam to też wszystko pokazać, jak to wygląda. Tu moje treningi to są... Aha, to jest omawianie tak jakby treningów pod kątem budowania masy mięśniowej. Może tutaj jeszcze zmienię tytuł, nazwę tej playlisty. I tak samo tutaj też macie wszystko pokazane, jak budować masę mięśniową, tak? To pierwszy ten film, jak ja to robię, też na czym się skupiam. Tutaj rozgrzewka z bieżnią, bez bieżni, tak? Czy to marsz, czy to bieganie. Rozgrzewka bez bieżni też miała być, ale tutaj przed treningiem rozgrzewka na bieżni, marsz na bieżni ze wzmocnieniem pasa bieżni. No też powinna być gdzieś rozgrzewka bez bieżni, ale nie wiem, czy tutaj akurat wrzuciłem, czy może zapomniałem wrzucić do tej playlisty, ale jest tu kupę filmów. Zaczynamy od 3 serii, później dokładamy czwartą serię, seria dropsetowa, piąta. Maksymalnie progresowałem na 6 seriach i to było 6 ciężkich serii, tak tu wszystko widzicie. Dlatego też zacząłem później dzielić treningi na pół, trening 1A, trening 1B. Także to możecie sobie wszystko oglądnąć. Również live z luźnej pogadanki, playlista live z treningów cardio lub interwałowych, live z treningów siłowych tak samo. No i tutaj najnowsza playlista, ona jeszcze opisu nie ma, jest jeden film, tylko te pomiary odnośnie shorta, opis muszę zrobić. Także do tego odsyłam. No więcej nie będę mówił, tylko po prostu może jeszcze pokażę Wam, jakie zdjęcia, jak to u mnie wyglądało we wcześniejszych latach to wyglądałem. Powiem, pokażę Wam już, jak wyglądałem we wcześniejszych latach. Tu gdzieś masa ciała wynosiła 95 kg, to tak lata 2017-18 w tych latach. No i później jak już zacząłem robić pierwszą redukcję w życiu, to już jest porównanie. Tu jest nawet na wdechu powietrza, nie jest powietrze wypuszczone, no to tu jest początek tej redukcji 89,3 kg, a tutaj zredukowałem w 2 miesiące do 82,5 kg. Jeżeli pokażę Wam zdjęcie z wypuszczonym powietrzem, no to całkiem już inaczej sylwetka wygląda, bo wypuszczamy powietrze, napinamy te mięśnie brzucha, także jest trochę inny wygląd sylwetki.
Dla porównania ja Wam pokażę, jeżeli tutaj teraz znajdę o dzisiejszą, tegoroczną sylwetkę, to patrzcie, tutaj mam też 90 kg, przyjmuję sobie początek redukcji. Tu też zależy od oświetlenia, ale widzicie, jak barki są rozbudowane, biceps, nogi, umięśniony brzuch, nie ma takiej fałdy tłuszczu na brzuchu, tutaj widać też mięśnie brzucha, a na przykład przy tym zdjęciu, co zaczynałem w tym 2019 roku, to też waga powiedzmy trochę niższa, a całkiem inaczej sylwetka wygląda, te barki nie są tak rozbudowane, biceps też inaczej, noga też inaczej wygląda, tu w ogóle mięśni brzucha nie widać, tu też taki gdzieś 25% myślę tkanki tłuszczowej było, no a tutaj oscyluje też na 20% tkanki tłuszczowej. Tu jeszcze Wam pokażę, jaką sylwetkę można docelowo wypracować, że taką sylwetkę miałem po pierwszej redukcji, później po 2 latach to już zrobiłem sobie taką sylwetkę, no widać, że ta sylwetka jest bardziej już umięśniona, to dla osób takich, które chcą coś ponadprzeciętną, taką bardziej wymagającą sylwetkę wypracować. Tutaj też w którychś tam latach koleżanka sobie odchudzanie robiła, także kobiety też mogą schudnąć. U kobiet trzeba to rozsądniej postępować. Tak wyglądają sylwetki z przodu, tak wygląda wszystko z boku. Widzicie, jak tu pierwsze zdjęcie, połowa pracy i tutaj końcówka, także ta sylwetka już o wiele lepiej i zdrowiej wygląda jak ta, tak? A zawsze jak uprawiamy sport, to będziemy wyglądać lepiej. No i tu wyniki koleżanki, ona zaczęła 30 grudnia 2019, ostatnie pomiary 18 kwiecień, no to schudła sobie te 11,4 kg. Jeszcze tutaj ważna informacja też jest, że z dniem 1 stycznia postanowienie noworoczne, że odchudzać się zaczęła, także rzuciła papierosy. No także tu i też tutaj taka informacja, że przez 3 tygodnie stała waga, czyli jak już zauważymy, że przez 3-4 tygodnie stoi waga w miejscu, to należy zabrać sobie znowu ze 100 kilokalorii, tak minimum. Dalej obserwujemy, czy jest progres. No ale to wiecie, odchudzanie to trzeba tak to wszystko robić i najlepiej jest pracować, żeby wypracować sobie taki styl życia, taki styl odżywiania, dlatego ja zawsze stawiam na to i tłumaczę, żeby brać i zmieniać produkty w diecie, zmieniać cały styl życia, zadbać o tą aktywność fizyczną, sportową. Także wiecie, jak nauczymy się, powiedzmy, na nowym stylu życia działać, z nowymi produktami w diecie, sami sobie przygotowywać te posiłki, to mamy wpływ na to, co jemy.
Także to, żeby taką sylwetkę utrzymać, to nie znaczy, że trzeba działać pod kątem pewnych zasad, tylko te zasady później trzeba dalej utrzymywać. To jest bardzo ważne i ja tym się kieruję, to też chcę przekazywać Wam na kanale. To by było na tyle jako zwiastun tego kanału. Obserwujcie, jeżeli chcecie motywację, wiedzę i te informacje takie edukacyjne i coś chcecie zrobić sami w swoim życiu, to jest ten kanał dla Was. Jeżeli chcecie, jesteście bardziej leniwi, chcecie zapłacić za prowadzenie, to jak najbardziej możecie skorzystać z usług innych osób, które się takim czymś zajmują. Ja na dzień dzisiejszy nie mam możliwości czasowych, żeby indywidualnie prowadzić osoby pod kątem czy to odchudzania, czy tam budowania masy mięśniowej, zmiany sylwetki. Być może kiedyś w przyszłości to się uda zrobić. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli zostawiliście na początku filmu, to mam nadzieję, że tak zostaje. I dodatkowo kciuka do góry możecie zostawić i zostawcie jeszcze opinię, coś w komentarzu. Stałych widzów proszę też o rzetelny, szczery komentarz na temat tego, jak ja działam na kanale. Możecie już taką, powiedzmy, opinię zrobić tego kanału, żeby nowi widzowie wiedzieli, czy warto tutaj poświęcać czas na ten kanał, czy też nie. No i zaglądnijcie do przypiętego komentarza, może tam jakieś informacje dla Was zostawię i zaglądnijcie również do opisu tego filmu. Tam będę chciał pozmieniać trochę ten opis filmu, szczególnie dla tych stałych widzów tak samo. Zaglądnijcie, bo będę chyba chciał w opisie filmu wrzucić wszystkie linki poszczególnej playlisty, żeby łatwiej było dotrzeć do każdej playlisty, ale zresztą też wiecie, jak odszukiwać te playlisty na moim kanale. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, trenujcie ciężko, ale bezpiecznie i rozsądnie, zawsze pod kątem zdrowotnym. Tak samo się odżywiajcie pod kątem zdrowotnym i wysypiajcie się, bo sen to jest nasza naturalna regeneracja i też jest ważne. A nawet to, co jest najważniejsze, to ja uważam, że dieta ze snem to jest najważniejsza w naszym stylu życia, na co trzeba zwrócić uwagę. Później dorzucamy sobie do swojego stylu życia w oparciu jaką pracę mamy, wszystko, aktywność fizyczną, sportową i wtedy pod tym kątem możemy zadbać o zdrowie, jak i o swobodę, dobre samopoczucie. Dzięki za dzisiaj, do następnego, do zobaczenia na live'ach, na kolejnych materiałach. Pozdrowionka, miłego dnia lub wieczorka. Hej!